Ze mną dzisiaj w studiu jest franciszkanin ojciec Dariusz Gaczyński i również franciszkanin brat Jan Hruszowiec.
Witam serdecznie.
Pokój i dobro, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Tutaj, bracia, przebywacie na takich rekolekcjach na pielgrzymce w Stanach Zjednoczonych, prawda, gdzie jesteście misjonarzami, promotorami kultu męczenników z Pariacoto. Ja na początek zapytam, w jakim celu przybyliście do Stanów Zjednoczonych?
Jest to już siódma pielgrzymka z męczennikami z Pariacoto. Na samym początku trzeba powiedzieć, to są pierwsi polscy misjonarze męczennicy, błogosławiony Michał Tomaszek i błogosławiony Zbigniew Strzałkowski. Dlaczego pierwsi w Polsce? Dlatego, że w historii Polski nie mieliśmy do tej pory misjonarzy męczenników. Ten tytuł właśnie ma ojciec Michał i Zbigniew. Tak jak wspomniałem, jest to siódma pielgrzymka. Najczęściej przyjeżdżamy w okresie Wielkiego Postu albo Adwentu, ale też i w październiku byliśmy dwa razy. Przyjeżdżamy na zaproszenie konkretnej wspólnoty parafialnej. Przekazujemy relikwie, głosimy Słowo Boże w duchu właśnie męczenników. I to już tak się stało, że w Stanach Zjednoczonych mamy już 42 miejsca, gdzie właśnie te relikwie męczenników są przekazane.
Jeżeli tutaj wspomniał brat o tych relikwiach męczenników, to właśnie w parafii świętej Pryscilli ostatnio zostały przekazane te relikwie, prawda?
Tak.
Co to są za relikwie, jeżeli możemy powiedzieć?
To są cząstki ich kości, to są tak zwane właśnie relikwie pierwszego stopnia. I tak jak pani wspomniała, tydzień temu byliśmy na rekolekcjach adwentowych w Pryscyli, w parafii pod wezwaniem świętej Pryscyli w Chicago. I tam właśnie też przy okazji tych rekolekcji były przekazane relikwie pierwszego stopnia.
5 grudnia obchodziliśmy też siódmą rocznicę beatyfikacji męczenników właśnie z Pariacoto. Możemy przybliżyć trochę postać tych męczenników.
Ojciec Zbyszek i Michał właśnie 5 grudnia byli beatyfikowani w Chimbote w Peru. Już po męczeństwie nasi ojcowie, którzy pracowali w Pariacoto, już przeczuwali, że oni zostaną świętymi. To też potwierdził, można powiedzieć, w Krakowie Jan Paweł II, kiedy spotkał się zaraz po męczeństwie z rodzicami ojców Zbyszka i Michała i wtedy spotkał przełożonego ojca Jarka Wysoczańskiego w naszej bazylice. Powiedział te słowa: mamy misjonarzy męczenników.
Ojcowie oddali swoje życie za wiarę, za Chrystusa, mimo że byli ostrzegani wcześniej przez terrorystów, że jeżeli będą dalej uczyć ludzi modlitwy, odprawiać mszę świętą czy pomagać, to zginą. Po dylematach jednak podjęli decyzję, że nie, nie mamy nic do ukrycia. Zresztą ci ludzie też nie mają gdzie uciec, teraz najbardziej nas potrzebują, zostajemy. Ta decyzja zostania z ludźmi do końca jako pasterze zaowocowała, można powiedzieć, właśnie męczeństwem.
Tak jak wspomniałam, jesteście tutaj na rekolekcjach, głosicie rekolekcje. Dlaczego błogosławieni Zbigniew Strzałkowski, błogosławiony Michał Tomaszek są takim dobrym przykładem dla wiernych? Dlaczego właśnie o nich mówicie? Dlaczego o nich głosicie?
Pierwsza sprawa, chyba najważniejsza, że to są najbliżsi męczennicy, którzy są wyniesieni w kościele. Polacy, ale nie tylko to jest dar dla Polaków, ale dla całego świata. Przede wszystkim to, że ci męczennicy pokazali nam wytrwałość do końca wierze i temu, co się ślubowało. Popatrzmy, dzisiaj w świecie jest bardzo dużo takiego rozmydlenia, dużo jest małżeństw niesakramentalnych. Nawet księża odchodzą, i zakonnicy, i siostry zakonne, i my. I oni właśnie pokazują ten dar wytrwałości, że warto wytrwać, być wiernym do samego końca, do samej śmierci. To jest jakby pierwsze takie ważne przesłanie. Drugie to, że oni są patronami w obronie przed terroryzmem. Zginęli z rąk terrorystów komunistycznych 9 sierpnia w 1991 roku i dzisiaj patronują, bronią właśnie ludzi przed terroryzmem, ale nie tylko tym spektakularnym, który widzimy w telewizji, że gdzieś tam wybuchnie bomba czy coś, ale temu terroryzmowi się sprzeciwiają codziennemu, który każdy z nas doświadcza. Czasami w domu ktoś jest terrorystą, czasami żona, czasami mąż, czasami ja sam. Więc oni przychodzą takim z darem przebaczenia, pojednania, pokoju i patrząc na świadectwa, jakie ludzie piszą i dzielą się tym świadectwem, to rzeczywiście ci męczennicy to czynią.
Do 8 grudnia jesteście na rekolekcjach w Lombard, prawda? Tam można posłuchać waszych słów. Później jesteście w Rockford i następnie Algonquin.
Tak.
Zaprośmy może widzów do tego, aby uczestniczyli w tych rekolekcjach. Dlaczego warto przyjść, dlaczego warto posłuchać?
Zapraszamy serdecznie, może jest też z tego powodu, że jest Adwent, gdzie taki szczególny czas przygotowania do Bożego Narodzenia i też okazja, by się wyciszyć, jeszcze może bardziej przygotować serce na to wielkie wydarzenie, bo wiemy, że przyjście naszego Pana To nie jest tylko pamiątka, wspominanie, ale to jest prawdziwe przyjście i On chce się narodzić w naszych sercach. Dlatego kto ma czas, to zapraszamy.
Ja jeszcze chciałem dodać, bo czasami ktoś się pyta, co oni nam mogą dzisiaj dać, oprócz tego, co wcześniej wspomniałem. Trzeba też wspomnieć, że ojciec Michał jest patronem dzieci i młodzieży i niesamowicie wspomaga właśnie rodziców w wychowywaniu dzieci i młodzieży. Jest też takim patronem, który wyprasza dar potomstwa dla tych rodzin, które z różnych powodów nie mogą mieć dzieci. Ojciec Zbigniew natomiast jest patronem ludzi chorych, cierpiących, samotnych i też chorych na duszy. Pomaga ludziom w powrocie do kościoła, tym, którzy gdzieś odeszli, pomaga ludziom zniewolonym, opętanym. Mamy wiele świadectw, które właśnie potwierdzają to skuteczne działanie i jednego, i drugiego. A oni razem, tak jak wspomniałem, też są patronami w obronie przed terroryzmem w takim lokalnym i szerokim znaczeniu.
Mamy teraz ten adwent, czas przygotowania do Bożego Narodzenia. Czy my się odpowiednio przygotowujemy do tego Bożego Narodzenia? No bo my tutaj biegamy, kupując choinkę, różne ozdoby, prezenty. Czy to właśnie na tym polega to przygotowanie na przyjście Chrystusa?
No tak, jako ludzie wierzący myślę, że sobie zdajemy sprawę, że to nie o to chodzi. Wiadomo, że jak czytamy świętych i też różne świadectwa, to ten czas Bożego Narodzenia jest czasem bardzo ważnym. Z jednej strony, że Bóg może nam dać wiele łask, a z drugiej strony jest to też potężna klęska piekła i szatana. Stąd też są te mocne ataki, żeby to święto zeświecczyć, żeby po prostu przemienić właśnie w to, aby człowiek skupił się nie na swojej duszy, nie na przyjściu Pana Jezusa, ale na tych rzeczach przemijających, bo wiemy, jak to jest, że dzisiaj kupujemy jedną rzecz drugą, ale za tydzień się tym nudzimy. Ale kiedy jest Bóg w sercu i On autentycznie jest kochany przez nas, no to On się nie znudzi. I tutaj może człowiek uzyskać wolność. Ja wiem, że te rzeczy, które gdzieś tam nabywamy, za którymi gonimy, tak naprawdę nas zniewalają i człowiek gania za swoim ogonem. Nie? Stąd też jest ważne, żeby nie dać się zwieść, ale ten czas po prostu wykorzystać, aby Pan Bóg mógł przyjść z darem wolności.
A jak się skupić na tym, co ważne w to Boże Narodzenie? No, zasiadamy do stołu razem z rodziną, rozmawiamy, ale też mamy takie dosyć trudne czasy. Mieliśmy 2 lata epidemii koronawirusa, teraz wojna na Ukrainie, więc gdzieś te myśli uciekają.
Ja może powiem tak, bo czasami do mnie ktoś podchodzi w ramach promowania kultu męczenników z Pariacoto. Często to się zdarza i ktoś mówi: bracie, pierwsi męczennicy, którzy się uśmiechają. I tak naprawdę w tym wielu zbiorach zdjęć, jakie my ich mamy z nimi, to bardzo rzadko się spotyka, żeby ojciec Michał i Zbigniew był smutni, chyba że się modlą, czy pełnią posługi, które wymagają skupienia. I mi się wydaje, że właśnie ci męczennicy właśnie poprzez ten uśmiech, to jest tak jakby uśmiech samego Pana Boga, Gdzie Bóg mówi do każdego z nas, że bracie i siostry, to wszystko, co doświadczasz, jest, to wszystko widać, ale to nie jest twój Bóg. Bogiem jestem ja, do którego ty masz zmierzać, nie? I to właśnie ci męczennicy pomagają nam przejść właśnie przez ten świat, który jest widoczny, który nas boli, a też jest prawdą, że jeżeli człowiek jest blisko Pana Boga, to co ojciec Darek wspomniał, to będzie go to boleć, co po prostu widzi i człowiek czuje taką beznadzieję, czy to wszystko jest rzeczywiście silniejsze od Pana Boga, ale mimo wszystko Bóg jest nad tym wszystkim i Bóg to widzi i się nigdy nie spóźnia. I męczennicy właśnie są przykładem tego, że tak jest. I dzisiaj, gdyby uciekli, dzisiaj może by gdzieś tam żyli w Polsce i nikt by ich nie znał, a dzisiaj do nich się modli przez ich wstawiennictwo cały świat i pokazują, że warto być do końca wiernym.
Jeszcze dodam taka ważna rzecz, bo dobrze wiemy, że lęk no to jest produkt szatański. Nie? I Pan Jezus sam mówi, nie, gdy usłyszycie o wojnach, o głodach, podnieście głowy. I tak naprawdę możemy powiedzieć, że bez Pana Jezusa to jesteśmy pozamiatani, bo ten lęk będzie zżerał jak ten rak, nie? Będzie po prostu paraliżował, że człowiek po prostu zeschnie wewnątrz. A tylko tak naprawdę otwarcie się na Pana Jezusa powoduje to, że człowiek zaczyna być wolny, a ta wolność daje odwagę, nie? Że nie boję się, bo jest ze mną ten, który panuje nad wszystkim. Stąd też ten okres Bożego Narodzenia jest tak bardzo ważny, żeby się otworzyć na Pana Jezusa, żeby On przepędził te wszystkie lęki, które gdzieś krążą wokół nas czy w nas, aby z podniesioną głową po prostu iść w kierunku właśnie zbawienia. Nie?
To jeszcze na zakończenie takie pytanie z troszkę innej beczki, bo my się spotykamy dzisiaj też w szczególnym dniu, mamy 6 grudnia, więc tak zwane Mikołajki. Święty Mikołaj. Wyobrażamy sobie takiego starszego mężczyznę z brodą, który niesie prezenty. Jakie jest prawdziwe wyobrażenie świętego Mikołaja? Kim był święty Mikołaj? Możemy przybliżyć tę postać.
Tak, święty Mikołaj to był biskupem w Mitrze. Jest ciekawa, ciekawa historia, skąd się wzięły te jego podarunki. Właśnie jako młody człowiek, wydaje się, że jeszcze przed święceniami, tam gdzie on mieszkał, jeden człowiek miał trzy córki, był bogaty i stracił majątek. I przyszła mu taka myśl, że żeby przeżyć, nie, to pośle te córki po prostu na nierząd. Nie? I to jakoś dotarło do Mikołaja, świętego Mikołaja. I on postanowił, w sercu miał taką boleść, mówi, nie, muszę go ratować. I w nocy przez okno wrzucił jeden worek ze złotem, mówię, z karteczką, to dla starszej córki. Nie? No i ten się skruszył ojciec i dał, i później było, za jakiś czas rzucił drugi worek, nie, na tej drugiej. I kiedy przed trzecim workiem w nocy, ten już na niego czyhał ojciec, no i wyskoczył, chwycił go Mikołaju, nie, padł mu do nóg.
I mu dziękował za to, że uratował. Nie? Także to jest też związane i też miał takie serce, jeżeli chodzi o jałmużnę, nie? Że właśnie obdarować kogoś właśnie takim bezcennym darem, aby ten drugi poczuł się szczęśliwy, ale też żeby wyciągnąć z biedy. No i to przeszło. Przeszło, jest pochowany w Bari we Włoszech. Tam są jego relikwie świętego Mikołaja biskupa. To jest też taki znak dla nas, że można komuś sprawić radość, ofiarując, ale też i w drugą stronę, jak od kogoś przyjmujemy, to też czasami ludzie się wzbierają, nie, to nie dla mnie, ja nie chcę, ale też można komuś sprawić radość tym, że przyjmę od drugiego jakiś drobny prezent.
Czyli możemy liczyć dzisiaj na jakieś prezenty, tak jak mówimy dzieciom, że jeżeli są grzeczne, to jak najbardziej ten święty Mikołaj może do nas przyjść.
Tak. Do nas zawitać. Tak.
Dobrze, to dziękuję bardzo za dzisiejszą wizytę w studiu. Raz jeszcze chciałam zaprosić na rekolekcje. Do 8 grudnia można uczestniczyć w rekolekcjach w Lombard, później jeszcze Rockford i Algonquin. Bardzo dziękuję za dzisiejszą wizytę w studiu.
Ja chciałem jeszcze też zaprosić tych wszystkich, którzy są zainteresowani męczennikami, na strony nasze internetowe. Jest strona męczennicy.franciszkanie.pl, jest też aplikacja mobilna Męczennicy z Pariacoto. Można tą aplikację bezpłatnie ściągnąć na komórkę. Tam można wpisywać swoje prośby, podziękowania, świadectwa i na bieżąco być z tym wszystkim, co dotyczy męczenników z Pariacoto. Zapraszam również na aktywną stronę na YouTubie Michał i Zbigniew. Tam na bieżąco są filmy związane z tym wszystkim, co jest właśnie związane z pielgrzymowaniem i z męczennikami z Pariacoto. Ojciec Darek pewnie też zaprasza wszystkich na strony misyjne, bo jest odpowiedzialny za misję.
Tak, jestem odpowiedzialny za misję w naszym zakonie. To jest dosyć, mamy dużo misji, bo oprócz Peru, gdzie są pochowani Zbyszek i Michał, mamy misjonarzy w Paragwaju, mamy misjonarzy w Boliwii, w Ugandzie, w Afryce. Także jest wiele, wiele potrzeby. Także też zapraszam misję franciszkanie.pl. Jak ktoś chciałby zobaczyć naszą działalność misyjną, zapraszam. I też proszę o modlitwę właśnie za dzieło misyjne.
Ja przyłączam się do tych wszystkich zaproszeń i raz jeszcze dziękuję za wizytę w studiu.
Bóg zapłać.
Pokój i dobro.
Pokój dobro.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.